Cześć siemanko, witam was wszystkich bardzo gorąco, z tej strony Szymon, a dzisiaj chciałbym po- was poinformować o pewnej y, mojej nowej serii, którą będę robić. Otóż będzie to ym, poniedziałkowe, jeszcze myślę nad nazwą, ale to będzie y, coś, y, co będę nagrywać w poniedziałek. Będzie to seria z losowych gier na Androida, czyli co tydzień będzie inna gra, taka losowa po prostu. Nie będziemy robić z niej serii, tylko po prostu chodzi o to, że będziemy ym, sobie tak jakby wybiorę jedną y, grę losowo, co tydzień będziemy grać losowo taką gierkę z sklep Play. I to takie małe, szybkie powiadomienie i tyle. Po prostu chciałbym was poinformować o nowej serii. A na razie żegnam was i do usłyszenia.